Temat wykładu: układy równań, metoda podstawiania oraz przeciwnych współczynników w rozwiązywaniu układów równań z dwiema niewiadomymi. W trakcie wykładu dowiemy się, jak rozwiązywać układy równań metodą podstawiania oraz metodą przeciwnych współczynników. Zapraszam do oglądnięcia wykładu. Umiejętność rozwiązywania układów równań z, dwie, z dwiema niewiadomymi jest niezwykle przydatna, gdy mamy do czynienia z równaniami, w których występują dwie zmienne. Jak wiemy, normalna metoda rozwiązywania równań wtedy jest nieprzydatna. Aby móc obliczyć wartości obu zmiennych, musimy mieć dwa równania. Gdy mamy te dwa równania, niezbędna jest znajomość metod rozwiązywania układów równań z dwiema niewiadomymi, aby móc te zmienne wyznaczyć. Zapraszam do obejrzenia rozwiązania zadań, w których te metody poznamy. Zadanie numer jeden. Rozwiąż układ równań metodą podstawiania. Mamy dany układ równań cztery x plus trzy y równa się trzy oraz drugie równanie trzy x plus y równa się cztery. Metoda podstawiania polega na tym, aby w jednym z równań wyznaczyć wartość jednej ze zmiennych x bądź y, czyli doprowadzić do sytuacji, w której jedna ze zmiennych będzie samotnie po prawej bądź lewej stronie, natomiast wartość tej, tej zmiennej, czyli reszta równania, będzie po przeciwnej stronie. Przyjrzyjmy się drugiemu równaniu. Próbuję, spróbujemy w nim wyznaczyć wartość zmiennej y. Po przeniesieniu trzy x na prawą stronę, czyli obustronnym odjęciu trzy x, otrzymujemy wartość y równą cztery minus trzy x. Teraz podstawiamy za y w pierwszym równaniu tą wartość cztery minus trzy x obliczoną z drugiego równania. Otrzymujemy następujące równanie. cztery x plus trzy razy cztery minus trzy x równa się trzy. Dalej cztery x plus dwanaście minus dziewięć x równa się trzy. Teraz w pierwszym równaniu, które teraz rozwiązujemy, redukujemy wyrazy podobne. cztery x odjąć dziewięć x daje nam minus pięć x, czyli otrzymujemy minus pięć x plus dwanaście równa się trzy.
Teraz obustronnie odejmujemy dwanaście. Otrzymujemy minus pięć x równa się minus dziewięć. Następnie obustronnie dzielimy przez minus pięć, otrzymujemy wartość x równą dziewięć piątych. Po obliczeniu wartości zmiennej x przechodzimy do obliczenia wartości zmiennej y. Pamiętamy, wcześniej obliczyliśmy wartość zmiennej y jako cztery minus trzy x. Aby obliczyć y, za x podstawiamy obliczone dziewięć piątych. A więc otrzymujemy y równa się cztery minus trzy razy dziewięć piątych, czyli to się równa cztery minus dwadzieścia siedem piątych, a więc ostatecznie wartość zmiennej y wynosi minus siedem piątych. Zadanie numer dwa. Rozwiąż układ równań metodą przeciwnych współczynników. Mamy dany układ równań. X plus dwa y równa się trzy oraz drugie równanie trzy x plus dziesięć y równa się dwa. Metoda przeciwnych współczynników polega na tym, aby tak przekształcić równania, aby przy jednej ze zmiennych w obu równaniach stały przeciwne współczynniki. Przyjrzyjmy się naszemu przykładowi. Spróbujmy pomnożyć pierwsze równanie przez minus trzy. Otrzymujemy minus trzy x minus sześć y równa się minus dziewięć, natomiast drugie równanie przepisujemy bez zmian, czyli trzy x plus dziesięć y równa się dwa. Zgodnie z prawidłami matematyki równania możemy dodawać stronami, odejmować, mnożyć bądź dzielić. Spróbujmy zatem dodać stronami nasze równania. Otrzymujemy minus trzy x plus trzy x daje nam zero, minus sześć y plus dziesięć y daje nam cztery y, natomiast minus dziewięć plus dwa daje nam minus siedem. Czyli mamy proste równanie cztery y równa się minus siedem. Obustronnie dzielimy przez cztery i otrzymujemy y równa się minus siedem czwartych. Jedną ze zmiennych mamy obliczoną. Tutaj chciałbym się na chwilkę zatrzymać. Zgodnie z metodą przeciwnych współczynników powinniśmy wrócić do początku i tym razem szukać przeciwnych współczynników przy drugiej zmiennej, czyli przy y. Jednak nie ma takiej potrzeby, o ile nie jest to wyraźnie napisane w zadaniu. Wystarczy, że podstawimy obliczoną zmienną do któregokolwiek z równań wyjściowych. Tak też uczynimy. Podstawimy nasze obliczone y równa się minus siedem czwartych do pierwszego z równań. Otrzymujemy x plus dwa razy minus siedem czwartych równa się trzy.
Czyli x minus siedem drugich równa się trzy. Obustronnie dodajemy siedem drugich, a więc x równa się sześć i jedna druga. W ten sposób mamy obliczone obie niewiadome. Zadanie trzecie. Rozwiąż układ równań. Mamy dany układ dwóch równań. Y plus jeden do kwadratu minus y plus trzy razy y minus trzy plus x równa się jeden oraz drugie równanie dwa x plus y równa się cztery. Przekształcamy pierwsze równanie. Jak widzimy, mamy tutaj wzory skróconego mnożenia. Otrzymujemy y kwadrat plus dwa y plus jeden odjąć w nawiasie y kwadrat minus dziewięć poza nawiasem plus x równa się jeden. Drugie równanie przepisujemy bez zmian. Redukując wyrazy podobne w pierwszym równaniu otrzymujemy x plus dwa y równa się minus dziewięć. Mamy również drugie równanie dwa x plus y równa się cztery. Spróbujemy zastosować metodę przeciwnych współczynników. Spróbujmy pierwsze równanie pomnożyć przez minus dwa. Otrzymamy minus dwa x minus cztery y równa się osiemnaście oraz drugie równanie pozostaje bez zmian dwa x plus y równa się cztery. Dodajemy stronami równania. Otrzymujemy minus dwa x plus dwa x daje nam zero. Minus cztery y plus y daje nam minus trzy y, a osiemnaście plus cztery daje nam dwadzieścia dwa. Aby obliczyć y, dzielimy obustronnie nasze równanie przez minus trzy. Otrzymujemy y równa się minus dwadzieścia dwie trzecie, a więc minus siedem i jedna trzecia. Aby obliczyć x do drugiego równania podstawimy sobie obliczoną zmienną y. Otrzymujemy dwa x minus siedem i jedna trzecia równa się cztery. Dodajemy obustronnie siedem i jedna trzecia. Otrzymujemy dwa x równa się jedenaście i jedna trzecia. Teraz obustronnie dzielimy przez dwa, a więc x równa się, mieliśmy jedenaście i jedna trzecia, przechodzimy z ułamka właściwego na ułamek niewłaściwy, czyli jedenaście razy trzy daje nam trzydzieści trzy, czyli trzydzieści cztery trzecie i dzielimy to przez dwa, czyli otrzymujemy trzydzieści cztery szóste. A trzydzieści cztery szóste to jest pięć i cztery szóste, ostatecznie pięć i dwie trzecie.
Dowiedzieliśmy się, w jaki sposób rozwiązywać układy równań metodą podstawiania oraz metodą przeciwnych współczynników. Zachęcam Was do rozwiązania zadań sprawdzających oraz do zapoznania się z innym wykładem o podobnej tematyce, o temacie układy równań, interpretacja graficzna rozwiąz- rozwiązania układu równań z dwiema niewiadomymi. Dziękuję.